Widzowie, nagrywam kolejną część Minecrafta z Igor Czeto.
Jak to się mówi?
Ale pisze się Czeto. O kurde, noc się robi. Do bazy dzwony biją. Dzwony biją, dzwony biją. La, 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 la. Nie mów nie, że chcesz poczuć niebieski słek. Nie mów nie, że chcesz poczuć dupeczkę. Dupeczkę. Ej, u mnie nic nie widać. A, bo ja sobie. Tutaj trzeba równać. Czemu tu dałeś deski?
Może tutaj będzie dom.
Ale... Tak.
Dirtem?
Nie, bo potem na dirta damy deski.
A dobra.
I nie te deski. Wiesz jakie?
Ciemne.
Tak.
O właśnie.
Nie, dżunglowe. Tam jest dżungla.
Fajnie.
Noc, noc! Ratujmy się!
Radujmy się.
Ratujmy się, powiedział.
Radujmy się.
No. O Jezu!
Ile on ma HP?
10 albo 12. Nie wiem, ile sobie. Nie znam się. Czekaj, w książce zobaczę.
Jest.
Muszę zobaczyć, ile ma zombie HP, jak pytasz.
Ej, ja zaraz będę.
Tu.
Dobra.
20.
Naprawdę?
No.
Ej, wiedźma też ma dużo. Ej, a... Czekaj. Czemu niektóre są takie?
No bo tu naklejki przyklejałem.
Ej, królik ma tylko... Znaczy zając? Nie. No, królik ma tylko 3 HP.
No.
A świnia 10!
Ile? Ile? Ile?
A ja surowe jem. Bo to mi się podoba, jak jem. Surowy. E. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma takiej drugiej. Nie ma takiej drugiej, co by mnie jarała. Jak ta lala, jak ta lala, jak ta lala, jak ta lala.
Znacie czajnika?
Nie ma takiej drugiej. Śpiewa cała sala.
Ja chciałbym mieć płytę czajnika, ale nie mam.
Jak ta... No nie masz. No masz.
Wiem.
A czemu to jest te? Po co?
Dobra, nie wiem. O nie, co ja zrobię? Się przyzwyczaiłem do farminga i chciałem się tepnąć do innej maszyny. Tak. A tu to jest ten traktor. Tepam się do traktora, jadę kosić. Do kombajnu, znaczy.
Ej, patrz, jak jest ciemno. Ej, właśnie! Owce zabijać! Łóżka! A tutaj właśnie przyszła owca, czyli są owcy. Owce.
Tak? Nie wiedziałem. Ej, ja nic nie widzę.
Ej, patrz. To rób tak.
O, widzę.
Ej, patrz.
<gasps> Creeper! Creeper!
Spokojnie, nie wybuchnie. Jesteśmy głupi.
Ale bym se walnął wojanka. Wojanka.
Ale bym se walnął browarka.
O! Dzisiaj wstawię wam pewnie odcinki z Brawl Stars. O, jest. B, O, L, E, K, P, R, S, S. Bolek Prezes. Jesteś Bolkiem.
Nie jestem.
Bolek i Lolek.
Bolek i dupek.
<laughs>
Bo nie ma Bulka i Lolka, jest tylko Bolek i dupek.
O kurde, creeper wybuchł.
Nie ma, spokojnie. Jesteś głupi. Więc nie musisz się martwić. Bo dalej jesteś głupi. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będzie dzień. No i cięcie. Poczekam, aż będzie dzień. Bo co, oni mają ledwo co widzieć na odcinku, co nie?
Dobra, widzowie. Nara.